Jak zauważyłam, jest pani jedyną kobietą. Proszę powiedzieć, dlaczego pani zdecydowała się wziąć udział w dzisiejszym proteście?
Dlaczego? Dlatego, że tak nie może być. Nie możemy na to pozwolić. Proszę panią, ja jestem kobietą pracującą na wsi, na pewno nie jedyną, bo jest nas bardzo dużo. Pracujemy ciężko, bo to jest naprawdę ciężka praca.
Dokładnie przeciwko czemu pani protestuje? Co najbardziej pani się nie podoba?
Proszę panią, nic mi się tutaj nie podoba, bo nasz rząd doprowadził do tego, że my nie mamy nic do powiedzenia. Jesteśmy w miejscu, w jakim jesteśmy, mamy kredyty, nie mamy ich z czego spłacać. Wszyscy chodzą i zwalczają koronawirusa. Podejście do niego jest dosyć specyficzne, a z ASF-em nie robią kompletnie nic, tak? Strefy się coraz bardziej powiększają, za chwilę w tą strefę my też wejdziemy i no nie możemy na to pozwolić. No niech zajmą się tym, co jest naprawdę ważne, tak?
O jakiej produkcji pani prowadzi gospodarstwo? Czym pani się zajmuje?
Ja, proszę panią, produkuję prosięta akurat. Nasze polskie prosięta, na które wzięłam dotację z Agencji Restrukturyzacji, żeby wesprzeć pogłowie w Polsce, żeby odbudować pogłowie w Polsce, a w tym momencie no jestem pod ścianą, tak? Za chwilę nie będę miała komu tego prosiaka sprzedać i wtedy co ja z nim zrobię? Nie jestem w stanie odchować wszystkiego, także no niestety, dlatego tu dzisiaj jestem.
Ile pani tych prosiąt hoduje?
Rocznie około 1900.
Uważam w ogóle tę ustawę jako sabotaż gospodarczy. Sabotaż gospodarczy, powtarzam to, bo zamykać, likwidować gałęzie produkcji, które dawają zatrudnienie mieszkańcom, obywatelom naszego kraju i te gałęzie przynoszą konkretne pieniążki, konkretny zysk. To jest niewyobrażalne, to ktoś nie panuje nad sytuacją, nie wie w czym, albo jest sterowany przez jakieś wyższe siły, bo na pewno w gospodarce pustki nie będzie. Ktoś to będzie robił, czy te zwierzątka futerkowe, czy ten ubój halału, czy ten inny, rytualny, a nam się te dochodowe gałęzie po prostu zamyka, odbiera.
Na co dzień pan jaką hodowlą się zajmuje?
Głównie bydło, głównie mleczne, ale opasów też trochę. Jestem za prawami zwierząt, żeby były to w jakiś sposób humanitarnie traktowane, ale nie żeby zamykać takie gałęzie produkcji. No przecież nie będzie to u nas robione, to będzie robione gdzieś w innym kraju. Tak to było ileś lat do tyłu z tymi kaczkami na stłuszczone wątroby. U nas zakazano, pół Europy to robi.
Ja dodam, że jeśli chodzi o kontrolę, Inspekcja Weterynaryjna posiada wszelkie kompetencje, by takie kontrole dokonywać. To są ludzie, którzy mają odpowiednie wykształcenie, wieloletnią praktykę. A z tego, co słyszałem, ludzie, przedstawiciele organizacji ekologicznych przechodzą kurs notabene dwudniowy. Dwudniowy słyszałem i oni po tym czasie są kontrolerami. Czyli to prowadzi, że oni nie mają zielonego pojęcia o tym, czyli właściwie to ma charakter czysto ideologiczny taka kontrola.
Proszę powiedzieć, dlaczego pan bierze udział w dzisiejszym proteście?
No, jak większość rolników, dlatego że nie zgadzam się stanowczo z wprowadzaną ustawą piątką Kaczyńskiego, bo to jest zabójstwo dla polskiego rolnictwa.
Dokładnie który zapis ustawy panu szczególnie nie odpowiada?
Chyba mi żaden nie odpowiada, bo najpierw każe się nam, wydaje nam się pozwolenia na budowy obór, a teraz okaże się, że nie wiem, będziemy musieli to wszystko zamknąć. To nie jest dla rolników, tylko przeciwko rolnikom.
Ale chyba zakaz tam hodowli zwierząt futerkowych państwa nie dotyczy.
To dotyczy, tak naprawdę to dotyczy wszystkim. Jak się wydaje komuś, że to w tej chwili jego nie dotyczy, to się grubo myli, bo to odbije się wszystkim, na pewno.
Jesteśmy na proteście rolniczym z inicjatywy rolników z naszego powiatu. Również postanowiliśmy przyłączyć się do ogólnopolskiego strajku rolników przeciwko obecnej sytuacji na rynku, przede wszystkim na rynku trzody, jak i obecnej ustawie, która ma wejść w życie o ochronie zwierząt. Tak naprawdę największym zapisem jest ubój rytualny, ze względu na to, że na naszym powiecie jest tutaj ubojnia, która tak naprawdę w 90% zajmuje się tym ubojem. No i niestety rolnicy są bardzo zaniepokojeni sytuacją, jaka może odbyć się, jaka może być skutkiem tutaj tej ustawy, likwidacja tego uboju rytualnego.
Jaki jest plan dzisiejszej akcji protestacyjnej?
Plan dzisiejszej akcji jest to przejazd rolników przez drogi powiatu jarocińskiego. Oczywiście nie chcemy nikomu utrudniać życia, nie chcemy nikomu tutaj robić przykrości, natomiast chcemy się pokazać, chcemy walczyć o swoje. Chcemy pokazać też obecnemu obozowi rządzącemu, że muszą dbać o dobry interes, no bo za chwilę rolnicy będą poszkodowani i obawiam się, że wielu rolników może stracić swoje dobytki, swoje gospodarstwa.
Przeciwnicy tego protestu podkreślają i wskazują, że to właśnie rolnicy głosowali na prezydenta Dudę, to rolnicy wybrali PiS.
Nie chciałbym się odnosić politycznie do tego tematu.